Drodzy Państwo, właśnie jesteśmy po konferencji prasowej zorganizowanej specjalnie na 30. jubileusz Międzynarodowego Festiwalu Muzycznego imienia Krystyny Jamroz. Konferencja odbyła się w pięknym budynku Willa Polonia, gdzie tutaj właśnie podczas festiwalu odbędzie się wystawa poświęcona śpiewaczkom operowym, w tym wystawa, jedna sala wystawowa poświęcona Krystynie Jamroz. Zapraszam serdecznie Państwa już 28 czerwca o godzinie 18 do Buskiej Galerii Sztuki Willa Polonia na wystawę Primadonny i Szansonistki oraz 29 czerwca na inaugurację festiwalu. Serdecznie zapraszam.
Przede wszystkim festiwale to, jak sama nazwa wskazuje, święto muzyki. I tej muzyki w rozmaitych odsłonach będziemy mogli posłuchać. I trzeba powiedzieć, że będą i solowe występy, będą kameralne, będzie muzyka lekka w postaci chociażby koncertu Stanisława Sojki, ale też i muzyka filmowa, którą zagra Maksym Rzemiński, ale oczywiście też i koncerty, które już publiczności festiwalowej są znane, a więc operetka, a więc musical, no i oczywiście nie zabraknie opery. Oratoria, spektakle, chociażby wieczór poświęcony Wiesławowi Gołasowi, ale również oczywiście muzyka grana w buskich kościołach. Pojawią się artyści, którzy przez 30 lat byli z nami wielokrotnie związani, zostawili tu swój muzyczny, trwały ślad, chociażby tacy jak Wiesław Ochman, jak Alicja Węgorzewska, Małgorzata Walewska. Drodzy Państwo, proszę wybrać się nawet na spacer do Buska, bo będzie można podczas spaceru posłuchać muzyki chociażby w Parku Zdrojowym. Także serdecznie Państwa zapraszam.
Dla mnie, ze względu na mój debiut w roli burmistrza, zaplanowałem udział we wszystkich ważniejszych koncertach, oczywiście sytuowanych w Buskim Samorządowym Centrum Kultury. Ja jestem człowiekiem, który kocha muzykę w różnej postaci, każdą dobrą muzykę. Chcemy zapewnić odpowiednio wysoki poziom artystyczny festiwalu, takie budżetowanie musi być zagwarantowane i możliwość kontraktowania z wyprzedzeniem jest dla mnie normą, standardem. W finansowaniu bierze udział wiele podmiotów, grupa sponsorów jest bardzo liczna i wszystkim bardzo serdecznie dziękuję za wsparcie i możliwość stworzenia takiego wielkiego, ogromnego, wspaniałego przedsięwzięcia. Gmina jest, ja czuję się przynajmniej w roli głównego organizatora razem z Buskim Samorządowym Centrum Kultury. Z naszej strony pan dyrektor artystyczny usłyszał ciepłe słowa, że jeśli Są jakieś miejsca, w których brakowałoby środków, zrobimy wszystko, żeby ten budżet się domykał. Z mojej strony to wsparcie będzie zawsze dla festiwalu. To jest dla mnie najważniejsza impreza kulturalna w naszej gminie. Mieliśmy troszeczkę dyskusji w ciągu ostatnich tygodni na temat docelowej, nieco zmienionej formuły promocji festiwalu. Myślę, że w następnych edycjach będziemy w granicach tej promocji stawiali duży nacisk na to, żeby i też media ogólnopolskie, i być może media zagraniczne miały pełną informację na temat naszych planów, przedsięwzięć artystycznych, tak żeby też Busko było promowane jako stolica muzyki pięknej.